Jarosław Wewióra, prezes Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Sosnowcu, nominowany przez Centrum Wolontariatu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sosnowcu.
Witam Państwa, Jarosław Wewióra. Ja jestem śpiewakiem operowym, tenorem, a swego czasu, no chyba 2005 rok, założyłem Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych z siedzibą w Sosnowcu, bo pomyślałem, że taka instytucja może jakoś wspomóc rynek koncertowy, możemy dać szansę młodym wokalistom, muzykom na odnalezienie się w tym świecie, trochę poszerzyć rynek. No i tak skromnie zaczynaliśmy od pierwszych koncertów, koncertów kameralnych, później rozwinęliśmy działalność na pewne formy już większe. Zaczęliśmy robić koncerty inscenizowane, zaczęliśmy robić pierwsze spektakle, a od 2 lat mamy taką nową działkę naszej działalności. Powołaliśmy teatr muzyczny Arte Creatura.
Twoim jest serce me i cały świat, niech o tym wie.
Dla których ze swojej narzeczonych śpiewałeś.
Więc już wiesz.
Jak można połączyć sztukę i wolontariat?
Swego czasu rozpocząłem współpracę z MOPS-em sosnowieckim. Stwierdziłem, że MOPS ma pod opieką tyle ludzi, a zwłaszcza dzieci, którzy w jakiś sposób potrzebują wsparcia. A wsparcie my możemy zrobić w prosty sposób. Zaprosić ich na spektakl czy na koncert i zaangażować ich w pomoc przy tworzeniu spektaklu. I były takie osoby, które na przykład w ramach wolontariatu mogły się nauczyć montażu sceny. Gdzieś tam wzięły parę ulotek, rozdały i się czuły potrzebne w tym wszystkim, a w zamian mogły przyjść na spektakl. Przychodzili z całymi rodzinami i wydaje mi się, że to ma sens, bo często ludzie w jakiś sposób wykluczeni społecznie mogli zobaczyć kawałek teatru, mogli zobaczyć śpiew i być może, a jestem nawet pewny, że w 99% było to po raz pierwszy. I było parę takich sygnałów, czy paręnaście, że te dzieci faktycznie były w niebo wzięte po tym, co zobaczyły i stwierdziły, że wow, być może bym się chciał, czy chciała tym kiedyś zajmować.
Fundacja Unia Bracka, nominowana przez Centrum Wolontariatu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sosnowcu.
Fundacja Unia Bracka została założona 22 lata temu przez fundatorów, czyli przez związki zawodowe oraz kopalnię węgla kamiennego. Od 22 lat opiekuje się mieszkańcami aglomeracji śląskiej. Na początku byli to głównie górnicy, jednakże w ostatnich latach otworzyliśmy swoje drzwi i opiekujemy się również wszystkimi mieszkańcami aglomeracji śląskiej. Fundacja posiada 23 przychodnie tutaj na terenie województwa śląskiego. Są to takie miejscowości jak Gliwice, Knurów, Mysłowice, Sosnowiec, Kacowice, Ruda Śląska, Zabrze i Bytom. Ale również bardzo szeroko rozpowszechniliśmy naszą działalność pod kątem działań charytatywnych. Oczywiście ze względu na profil działalności fundacji, czyli na zakres tutaj medyczny, skupiamy się głównie właśnie na walorze medycznym, czyli na profilaktyce prozdrowotnej.
Fundacja nie tylko zaprasza do swoich placówek, ale także wychodzi do ludzi.
W Sosnowcu w roku 2013 wzięliśmy udział w dwóch dużych inicjatywach. Wspólnie z Centrum Wolontariatu przy Sosnowieckim Urzędzie Miasta organizowaliśmy piknik dla seniora, podczas którego to właśnie seniorzy mieli możliwość skorzystania z szerokiej gamy badań i konsultacji i sprawdzenia swojego stanu zdrowia. Tak jak wiemy, właśnie w tym wieku ludzie często miewają już problemy zdrowotne, które są przez nich też bardzo często bagatelizowane. Dlatego ważne jest, żeby nie tylko zapraszać ich do naszych przychodni, ale przede wszystkim również wychodzić z wszelkimi możliwymi badaniami, konsultacjami w miejsca kumulacji seniorów, w miejsca, w których oni się spotykają i w których te badania są dla nich łatwo dostępne. Jeżeli chodzi o piknik organizowany samodzielnie przez Fundację Unia Bracka, był to piknik zorganizowany w Centrum Handlowym Plaza pod tytułem Podaruj bliskim prezent, zadbaj o zdrowie. W ciągu całego dnia trwania pikniku wykonaliśmy około 700 badań. Myślę, że można tutaj określić liczbę osób przebadanych na około 400.